Bank zamieścił ważne ostrzeżenie dla wszystkich klientów. Polacy znowu mogą paść ofiarami internetowych oszustów, którzy w mgnieniu oka zabiorą wszystkie pieniądze znajdujące się na koncie. Bank kolejny raz informuje swoich klientów o tym, że mogą paść ofiarami cyberprzestępców. Znowu najbardziej narażone są osoby, które korzystają z bankowości mobilnej. Na co należy uważać, by nie paść ofiarą przestępców w sieci i nie stracić wszystkich pieniędzy? Bank kolejny raz ostrzega przed oszustami. Bank Millenium znowu zmaga się z cyberprzestępcami. Zgodnie z oficjalnymi informacjami przekazanymi przez Millenium, oszuści dzwonią do klientów, podając się za pracowników infolinii. Pracownicy rzekomej infolinii TeleMillennium sprawdzają, czy nie doszło do podejrzanych transakcji. Co więcej, proszę o podanie swoich danych do logowania i zainstalowania aplikacji QuickSupport. Aplikacja nie została zatwierdzona przez Bank Millenium, a dzięki niej oszuści mogą sterować ze swoich urządzeń kontami Polaków. W ten sposób mogą dokonywać przelewów i wypłat na inne konta. Jak zaznacza Bank Millenium, konsultanci z infolinii nie mogą rekomendować żadnych aplikacji podczas rozmowy telefonicznej. Władze banków zwracają się więc, by nie podawać nikomu numerów dokumentów, danych logowania ani numerów kart płatniczych, podkreślając, że pracownicy infolinii nie mają odpowiednich uprawnień, by posiadać takie dane.